To jest moją największą satysfakcją, że ta drużyna zaistniała nie dlatego, że na tym miejscu, w którym jest, tylko dlatego, że coś tam nowego zauważono w grze tej drużyny, prawda? Jeżeli wy spekulujecie, że to gdzieś przyszło dlatego, że ja kogoś naśladuję, czy staram się wzorców szukać gdzieś tam z daleka, to chodzę po ziemi i patrzę, co się dzieje z drużyną, której trenerem jestem. Absolutnie muszę przyznać, że pomocny mi jest trener Marek Zub, z którym wiele godzin spędzamy na to, aby analizować to, wyciągać wnioski i popychać tą drużynę do jeszcze lepszej gry. Wbrew temu, co się myśli, to ja naprawdę jestem na bieżąco z wieloma, nie chcę powiedzieć trenerami, ale z wieloma, w cudzysłowie, szkołami trenerskimi. Natomiast ja sądzę, że w naszych warunkach, jeżeli ktoś za bardzo się zagalopuje i zaczyna jak gdyby naśladować czy wzorować się tylko na zachodnim systemie, to zapomina o tym, że my pracujemy w zupełnie innych warunkach. Bardzo istotna jest cierpliwość. Trenera do piłkarzy, piłkarza do piłkarza. No muszę podkreślić, że również włodarzy klubu do trenera i do tego, co się robi. Czasem cierpliwość się opłaca i zawodnik się odpłaca jak gdyby. To, że mu się zaufało, to, że trener jest cierpliwy i trzyma go na boisku nawet wtedy, kiedy kibice uważają, że powinien opuścić boisko. To, co robimy, to doprowadziło nas do miejsca eksponowanego w naszej lidze, ale oczekiwania, które no, z miesiąca na miesiąc były, są coraz większe, to coraz więcej odgrywa rolę ambicja, również moja, bo nie można tego, że tak powiem, roztrwonić, a Mistrzostwa Polski nie zdobywa się na zawołanie.
Zupełnie inna filozofia podejścia do piłki, zupełnie też inny sposób filmowania tego wywiadu z trenerem.